Wiem o tym bardzo dobrze, bo sama jestem kobietą i sama miałam różne etapy w życiu i wiem bardzo dobrze, że groźną, niezwykle groźną perspektywą jest pustka. Ponieważ jeżeli ktoś nie nauczy się wystarczająco wcześnie takich sposobów spędzania czasu, nazwijmy to już tak najbardziej po prostu, to gdy przyjdzie moment kryzysu, to wtedy na naukę nie pora. Wtedy już właściwie warto by to umieć. I ja, ponieważ odkryłam to, dowiedziałam się o tym, sama tego doświadczyłam, to wyprzedzam takie sytuacje. I w związku z tym, co piszę, zawsze kładę nacisk na to, że do życia na każdym etapie trzeba się przygotować wcześniej. Nawet gdy dziecko wchodzi w życie świadome, zaczyna w ogóle świadomie dokonywać wyborów, czyli powiedzmy 14, 15, 16 lat, czyli bardzo młoda osoba. Właściwie już warto myśleć o tym, co ja będę robić, jak będę miała 60, 70. I wtedy oczywiście samo to do głowy nie przychodzi, bo się ma pełnię życia, bo jest to po prostu fajerwerk. To jednak mądrzy wychowawcy, wiedzący o tym, a więc również i pisarze, tak jak ja, wiedząc o tym, podsuwam takie refleksje. I kto z nich skorzysta wtedy, gdy ma jeszcze ogromnie dużo czasu i kiedy jeszcze w ogóle nie grożą żadne rozstania takie dramatyczne, jak odejście na przykład dorosłych dzieci z domu, to wtedy jest pora rozwijania zainteresowań, tworzenia sobie kręgu ludzi, którzy są ciekawi, z którymi można coś robić, którzy mogą pociągać do pasji, które samemu czasami trudno w sobie rozbudzić. I to jest niezwykle mądry stosunek do życia.